Robert Hundla, koordynator Mercedes-Benz Safety Experience. Znajdujemy się w Bednarach podczas szkolenia Mercedes-Benz Safety Experience. Dzisiaj gościmy klientów salonu Mercedes-Benz Frelik. W trakcie dzisiejszych zajęć przygotowaliśmy cztery różne moduły szkoleniowe. Pierwszym z nich jest hamowanie awaryjne, chyba najważniejsze ćwiczenie dzisiaj. Tam poznajemy wszystkie techniki związane z bezpiecznym zatrzymaniem się.
To jesteśmy na module, który się nazywa hamowanie awaryjne. Mamy tutaj dwie opcje hamowania. Hamowanie na mokrej płycie poślizgowej versus hamowanie na suchym asfalcie, więc to dość trudne zadanie, żeby co chwileczkę kierowca nam się przestawił, czy hamuje po suchym, czy hamuje po mokrym. Mamy przeszkodę z klocków, które są taką ścianą, która troszkę działa na psychikę, a z drugiej strony na płycie poślizgowej mamy do omijania trochę pachołków.
Panel systemów jezdnych, gdzie wiele mówimy o tym, jak samochód wspiera nas, jego elektronika w trakcie normalnego, codziennego użytkowania drogi, ale oczywiście tam też przygotowaliśmy dla naszych gości wiele niespodzianek, które mają na celu zdestabilizowanie samochodu lub po prostu zaskoczenie ich w jakiejś ekstremalnej sytuacji. Trzeci panel to tak zwany szarpak, systemy bezpieczeństwa. Głównie mówimy o wykorzystaniu E S P oraz systemów, które towarzyszą w Mercedesie i są odpowiedzialne za to, żeby w sytuacjach ekstremalnych wspomóc kierowcę. Ostatni moduł to nasza nowość tegoroczna, czyli Digital Services. Tutaj chcemy opowiedzieć o wszystkich dodatkowych opcjach związanych z aplikacją Mercedes Me. Mamy nadzieję, że uzyskamy odpowiedni efekt i wszyscy wyjadą stąd bardzo uśmiechnięci, szczęśliwi i z o wiele większymi umiejętnościami. Więc liczymy na Waszą rozwagę i rozsądek. Oczywiście z e, wielką satysfakcją mówię, że wszyscy z wynikiem pozytywnym ukończyliście szkolenie Mercedes-Benz Safety Experience, za co należą się Wam e, brawa.